Do ringu. Przed nami Marcin Majewski oraz Paweł Kozak. Marcin Majewski znany z zawodowych ringów KFO i nie tylko. Mocny lewy sierpik. No, zdecydowanie silniejszy i agresywniejszy Majewski. Łapie za głowę Majewski, chciał już tam umieścić swoje kolano, ale uciekł z tego Kozak. Kozak w pozycji na mańkuta. Spycha Majewskiego pod liny, ale wydaje się, że to na początku rundy Majewski zdobywa przewagę. Teraz rola się trochę odwróciła. Kolano na udo i lewy sierp wstrząsnął Kozakiem. Ale było to po komendzie stop. Dlatego Marcin Majewski otrzymuje ostrzeżenie. Sędzia Beata Sękowska sprawdza, czy wszystko dobrze u Pawła Kozaka, jednak widać było, że ten sierp zrobił robotę, przymroczył delikatnie. I już mocno agresywnie zaczyna Majewski. Kopnięcie na górę, skraca dystans Kozak. Ale cwaniacko Majewski przytrzymał rękę, wyszedł za dystans. I celnie prawa noga na korpus Majewskiego. Trafia boksersko Majewski, widać, że te ciosy robią robotę. I kolano z wyskoku Pawła Kozaka. Ciekawa nam się robi walka tutaj. Naprawdę panowie nie szczędzą sobie przyjemności. Widać siłę w tych ciosach, mocne low kicki. Lewy sierp Majewskiego lekko przestrzelony. Kopnięcie, high kick, ale wszystko na podwójną i znowu celnie lewy sierp Majewskiego. Te ciosy odkładają się na pewno na szczęce Pawła Kozaka. I celne kolano i prawy prosty na szczękę. Twardy, niesamowicie twardy Paweł Kozak. I nieustępliwy Marcin Majewski.
Przepuszcza te low kicki Kozak. Spycha Majewskiego na linę, ale Majewski mocny boks. Zdecydowanie próba kolana nie doszło. Zaplątał się w liny, ale walczymy dalej. Zdecydowanie bardzo mocna walka. Kandydat do walki wieczoru. Brawo panowie. Pierwsza runda bardzo mocna. Marcin Majewski dostał tutaj minus punkt, więc ta walka na kartach sędziowskich może oscylować w okolicy remisu. Bardzo dużo kibiców na trybunach Marcina Majewskiego. To bardzo ważne wsparcie daje skrzydła w ringu. W narożniku Pawła Kozaka Michał Rola, znakomity, znakomity trener warszawskiej Palestry oraz Michał Bławdziewicz, zawodnik polskiego K1, wagi ciężkiej. Obecnie zawodnik Glory, który miał walczyć dziś tutaj, ale niestety tylko w roli sekundanta. I zaczynamy rundę numer 3. Z odwrotnej pozycji naciera mocno Paweł Kozak i to on spycha na liny Majewskiego. Spokojnie po obrzeżach ringu pracuje Marcin Majewski. Mocno agresywnie rozpoczął tą rundę Paweł Kozak. Dobre, celne, proste Majewskiego. Próba klinczu i kolana, ale zrywa Kozak. Mocny pojedynek. To takie K1 chcą oglądać kibice.
Widać, że zmęczenie rysuje się na twarzy zawodników, ale <laughs> nic sobie z tego nie robią. Mocno agresywny pojedynek, twarde, mocne ciosy. Panowie już bardzo spoceni, widać to, jak te ciosy lądują na ciele i krople potu rozpryskują się po ringu. Widać na udzie Kozaka, na prawym udzie Kozaka zaczerwienienie. I ponawia prawy low kick Majewski. Nie wiem, czy zwrócił na to uwagę, ale ten low kick czyni spustoszenie i kolejny prawy low kick na nodze, na wykrocznej nodze Kozaka. Kolejny low kick, ale przestrzelony. I próba kopnięcia prawą nogą na górę, na podwójną gardę. Tempo walki nam nie spada. Panowie, widać naprawdę, każdy chce wyszarpać to zwycięstwo. Trochę klinczu. Klincz w K1 jest dozwolony, ale może on trwać krótko. Sędzia zaraz go przerywa. Nie można jak w Muay Thai przerzucać zawodnika, tak jak robiła to Ilona Wojda, za co otrzymała ostrzeżenie. I kolejny prawy low kick na udzie Kozaka. Mocny pojedynek, zdecydowanie ten pojedynek chyba najbardziej przypadł do gustu widowni. I zaczynamy starcie trzecie.
Potka pieszoła Marcina Majewskiego. Ta runda to może być kosmos, proszę Państwa. Bądźcie uważni, nie mrugajcie, bo tutaj każdy chce wydrzeć to zwycięstwo. Mocno zaczyna Paweł Kozak, ale piękne, piekielne sierpy Majewskiego. Tutaj zdecydowanie wygra ten, który pokaże mocniejszy charakter. Mocne K1. To, co misiaczki lubią najbardziej. Cios za cios. Kopnięcie za kopnięcie. Nikt nie ustępuje. Kozak spycha na liny Majewskiego, ale to Majewski wydaje się dysponuje większą siłą. Zobaczymy, jak widzą to sędziowie. Możemy sobie tylko dyskutować, tak jak to dyskutowałem z trenerem Raubem na walce Ilony Wojdy i Oli Niewiadomskiej. Ostrzeżenie dla Kozaka za uderzanie przed ramieniem. I w natarciu Majewski. Ściąga głowę Kozaka, ale po raz kolejny brakuje tego wykończenia kolanem. Mocno czerwone udo Pawła Kozaka, ale ten chłopak jest twardy, nie wymięka. Tam nawet nie ma grymasu bólu. Co za walka. Pełna petarda. Od początku do samego końca. I próba kopnięcia na górę, przepuszcza je Majewski. Michał Bawdziewicz aktywnie wstaje, dopinguje, daje rady Pawłowi Kozakowi. Emocje widać sięgają zenitu. Proszę Państwa, to już ostatnie 10 sekund tego pojedynku.
No i nie wiem, czy tutaj sam nie chciałbym zobaczyć ekstra rundy. <laughs> Bardzo mocny pojedynek. Domyślam się, że panowie lekko opadli z sił, ale gdyby usłyszeli, że czeka ich jeszcze czwarta runda, na pewno byliby gotowi. Karty punktowe trafiają do sędziego Żyklińskiego. Szybko zlicza punkty i czekamy na werdykt. Paweł Kozak pewny swego, a my czekamy na ogłoszenie werdyktu.
Z firmy Yamaha, który wręczy puchary. Panie Mariuszu, ale gdzie są puchary? No właśnie, gdzie są puchary? Panie i panowie, czas na werdykt. Zwycięzcą walki zostaje Marcin Majewski!